Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy szli drogą, odezwał się ktoś do Jezusa: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptactwo z przestworzy gniazda, a Syn Człowieczy nie ma na czym głowy oprzeć. Innemu rzekł: Chodź za mną. On odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść, aby pogrzebać mojego ojca. Na to mu rzekł: Zostaw umarłym grzebanie swoich umarłych, a ty idź i nieś wiadomość o Królestwie Bożym. Odezwał się jeszcze inny: Pójdę z tobą, Panie, lecz pozwól mi najpierw pożegnać się ze swoimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Nikt, kto przykłada rękę do pługa, a spogląda do tyłu, nie jest zdatny do Królestwa Bożego. Taki leitmotyw motyw dzisiejszej Ewangelii to jest pójście za Jezusem. Tak, najpierw ktoś mówi do Jezusa: pójdę za tobą. Potem Jezus mówi do kogoś: chodź za mną. I potem ktoś inny znowu mówi do Jezusa: pójdę za tobą. To mówi o tym też, że czasem Jezus pociąga kogoś, a czasami ktoś z własnej inicjatywy jakby chce się do Jezusa przyłączyć. Tak czy owak, to, o czym przede wszystkim mówi ta dzisiejsza Ewangelia, to jest to, że Jezus jest kimś, za kim warto podążać. I że też Jezus przyszedł na ten świat po to, żeby nas zachęcić, wezwać do tego, byśmy za Nim podążali. Tak, to jest, myślę tutaj, Ten temat, który, to jest ten temat, który się pierwszy rzuca w oczy w tej dzisiejszej Ewangelii. No i pewnie, właśnie tak sobie myślę, że pewnie wiele razy działo się coś takiego. Ewangelista Łukasz podaje trzy przykłady, ale myślę, że to była codzienność, że Jezus mówił do kogoś: pójdź za mną, albo że ktoś mówił do niego: Panie, chciałbym za tobą pójść. Natomiast myślę, że ewangelista Łukasz wybrał takie trzy przykłady rozmowy Jezusa z kimś, kto chciał za nim pójść, albo z kimś, kogo on chciał namówić do tego, by za nim szedł, które jakby ilustrują, z czym to się wiąże, czy co jest konieczne do tego, żeby z Jezusem pójść, do Niego się dołączyć. Otóż pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli chcemy pójść za Jezusem, to na pewno nie w poszukiwaniu takiego domu, jakiego wszyscy jakoś tam potrzebujemy, chcemy go mieć. Tak, tutaj Jezus nie jest tym, który nam zapewnia po prostu mieszkanie, jakieś miejsce pobytu. Nie. I teraz, czy to oznacza, że Jezus ignoruje jakąś naszą potrzebę bezpieczeństwa? No bo czemu służy dom? Służy przede wszystkim, myślę, bezpieczeństwu. Idziemy, mamy domy po to, żeby się chronić przed warunkami atmosferycznymi, ale też przed, nie wiem, jakimiś ludźmi, którzy mogliby zakłócać nam jakiś spokój. Chcemy mieć dobre warunki właśnie do odpoczynku, a czasem też do pracy i tak dalej. I, I właśnie Jezus nam nie zabezpiecza, nie obiecuje, że On nam da jakiś taki dom w, taki, w takim dosłownym tego słowa znaczeniu. Natomiast to moim zdaniem to nie oznacza, że Jezus ignoruje tę naszą potrzebę właśnie bezpieczeństwa czy komfortu. Tyle, że On chce być źródłem naszego bezpieczeństwa. Może właśnie też, żeby było jasne, On nam nie zakazuje mieć domu.
To jest oczywiste, nie? Na przykład my jako jezuici mamy swoje domy, inni zakonnicy to nawet mają klasztory, nie? Czyli takie domy, które są jeszcze tak troszeczkę nadzwyczajnie zamknięte, nie? W tym sensie, że tam są takie szczególne warunki do bycia w odosobnieniu. Tak, my jezuici akurat dla nas to nie jest ważne, żeby być w odosobnieniu, ale mamy domy, gdzie możemy się wyspać, odpocząć, ale też gdzie możemy pracować. Tak jak ja w tej chwili, nie? Jestem w domu, gdzie, gdzie pracuję, nie? Gdzie mogę spokojnie pracować. Tak, także mało tego, nawet my, zakonnicy, mamy wiele domów, tak, nie? Ciągle ja osobiście podróżuję i co rusz jestem w jakimś swoim, bo jezuickim domu. W różnych miejscach, w różnych miastach. Tak, natomiast, natomiast Jezus chce, Bóg chce być naszym domem. Tak, On chce, żebyśmy jakby w Nim zamieszkali. On chce zamieszkać też w nas, nie? Ale chce, żebyśmy my też zamieszkali w Nim. O tym mi przypomina ta dzisiejsza Ewangelia. Niezależnie właśnie od tych domów takich materialnych. Druga rzecz. Jezus mówi do kogoś, chodź za mną, a ten odpowiada, pozwól mi najpierw pójść, aby pogrzebać mojego ojca. To już pewnie kiedyś komentując tę Ewangelię zwracałem na to uwagę, że to zdanie nie musi oznaczać i moim zdaniem nie oznacza, że właśnie akurat teraz temu człowiekowi umarł ojciec, no i on mówi, pójdę za tobą, Panie Jezu, tylko muszę jeszcze jakby pogrzeb odbyć, nie? Muszę dopełnić, nie? Pogrzebu, bo zmarł mi akurat ojciec. Myślę, że tu bardziej chodziło o to, że, że ten człowiek powiedział, mogę pójść za tobą dopiero jak umrze mój ojciec i go pochowam. Dopiero wtedy mogę spokojnie za tobą pójść. To jest bardzo szlachetne, nie? No bo yy, przecież po śmierci ojca dziedziczy jego majątek, no i mógłby sobie spokojnie żyć, a jednak jest gotów pójść za Jezusem. Ale to byłoby gdzieś w jakiejś bliżej nieokreślonej przyszłości. I Jezus mówi, nie, jeżeli chcesz pójść za, pójść za mną, to rób to natychmiast, już, teraz.
I następnemu Jezus mówi, aha, znowu ktoś inny mówi, pójdę za tobą, lecz pozwól mi pożegnać się z moimi w domu. I, i tutaj y, y, też y, mamy do czynienia z jakąś zwłoką, tyle że dużo mniejszą. Pożegnać się ze swoimi to na pewno by nie zajęło dużo czasu. Ale Jezus mówi, nikt kto przykłada rękę do pługa, a spogląda do tyłu, nie jest zdatny do Królestwa Bożego. I ja nie odbieram tych słów w ten sposób, że Jezus mówi, a po co tam się żegnać, nie, z kimkolwiek, nawet się nie żegnaj. Nie, tu tylko chodzi o to, yy, właśnie Jezus wykorzystuje tę rozmowę, czy to, co powiedział ten człowiek, do tego, żeby powiedzieć, jak ważne jest to, żeby nie patrzeć na swoją przeszłość, żeby nie być przywiązanym do swojej przeszłości, obojętnie co mamy na myśli mówiąc przeszłość. Czy to są trudne jakieś doświadczenia, czy to są nasze grzechy, czy też może jakieś nasze relacje właśnie. Coś z zasady pozytywnego. Przeszłość należy do przeszłości, przeszłości już nie ma, jest tylko teraźniejszość, a teraz idź za mną, mówi Jezus. Nie zwlekając, nawet tej chwili, nawet trochę, nie, nie zwlekaj nawet trochę. Tak. Ja te słowa Jezusa odbieram okej, w ten sposób, że okej, dobrze, idź, pożegnaj się, tylko pamiętaj, żeby to nie oznaczało, że ty się oglądasz wstecz. Że ty się oglądasz wstecz. Tak. Oczywiście, że decydując się na to, żeby iść za Jezusem, no to siłą rzeczy przychodzimy z jakimś bagażem przeszłości. No i na pewno też Jezus nie chce powiedzieć, że jego w ogóle ten bagaż nie obchodzi. Tak, tylko że y, obojętnie jaki jest ten bagaż, to ja dziś mogę teraz za nim pójść. Jezus mówi, chodź za mną, obojętnie jaki jest ten bagaż, obojętnie z jakiej rodziny pochodzisz, obojętnie właśnie jak jesteś wychowany i przede wszystkim obojętnie co w życiu y, zrobiłeś Dobrego czy złego. Teraz pójdź za mną. Zaczyna się jakiś nowy etap w twoim życiu. Z, z, zdecyduj się na to, żeby się zaczął nowy etap w twoim życiu. Chciej czegoś nowego. Tak, bo Jezus przynosi nowość, przynosi nowe życie. Chce je zainicjować w nas. Chce nas poprowadzić nową, nową drogą. Tak, także to, co biorę z tej dzisiejszej Ewangelii, to jest właśnie to zaproszenie do tego, żeby przyłączyć się do Jezusa. To jest takie bardzo ignacjańskie właśnie też, jak przeczytałem tę dzisiejszą Ewangelię, to sobie właśnie przypomniałem znowu, jak święty Ignacy bardzo chciał, modlił się o to: Panie Jezu, przyłącz mnie do siebie. I to jest właśnie to pytanie, czy ja się naprawdę przyłączyłem do Jezusa? Tak. Co nie znaczy, że mam totalnie oderwać się od wszystkiego, mam zerwać wszelkie relacje, mam nie mieć właśnie takiego materialnego domu. To nie, nie o to chodzi. Żyjąc dalej, nawet nie, być może w tych samych okolicznościach, warunkach, w jakich żyłem do tej pory, ale czy teraz, żyjąc tu, moje życie jest kroczeniem za Jezusem? Bo On w tej rzeczywistości też jest. Nie? On przychodzi do nas w tej, do, do nas w tej rzeczywistości, w której my aktualnie żyjemy. I nie przychodzi nas wyrwać, nie, z tej rzeczywistości, tylko przychodzi nas wyrwać z grzechu, wyrwać z tego, co w jakiś sposób niszczy nas i od, z tego, co, co jest w naszym postępowaniu, w naszych słowach, myślach, a co niszczy być może nas samych albo drugiego człowieka. Tak. Od tego Jezus przychodzi nas wyrwać. I ta Ewangelia dzisiejsza jeszcze bardziej przynagla mnie do tego, żebym przylgnął do Jezusa i pozwolił Mu na to, by On mnie uwolnił od tego, co mi przeszkadza żyć pełnią życia.